Um, Ishaia Jestem Ishaia Bello, nowy. Nie lubimy spóźnialskich, panie gracie. Usiądź gdzieś. Aliteracja i ironia. A punkt dziewiąty? Podoba ci się Carmen? Że ją rysujesz? Proszę. Za to, że pomogłaś mi z krawatem. O kurka! Uwinąłeś się w 40 minut? W 20. Jestem Zina. Ty Iszaja. A ty? Denrele. Nie ciebie.